Szanowni Państwo, z okazji sześćdziesiątej rocznicy powstania Radzyńskiego Ośrodka Kultury życzę, żeby nadszedł taki czas, żeby nadszedł taki czas, żeby znaleźli się archeologowie, którzy wykopią konia, wykopią statuę konia tu z tej radzyńskiej ziemi, powiedzmy za jakieś dwa trzy tysiące lat, i powiedzą: zobaczcie, to jest koń. On był nad wejściem do Radzyńskiego Ośrodka Kultury. On strzegł tego wejścia przez sto trzydzieści osiem lat. A może i dwieście trzydzieści osiem. Ale to musimy sprawdzić tam głębiej. O, tam jest jeszcze jakieś zdjęcie. Robert zamazany dalej. Tak. I on też tam był. I tego życzę. A może i odnajdzie się jeszcze taka ładna panienka?